Przed wami szyderczy skrót filmu o trzystu modelach, którzy ruszają stoczyć najsłynniejszą bitwę w historii w samych gaciach. Zanim zaatakujemy, zostawcie suba, bez żadnych ćwiczeń pojawi się u was sześciopak. A teraz zamoczymy dzidę w jakimś typie.
No! God, please, no!
Gdzieś na porodówce krzakobrwisty upewnia się, że Leonidas wyskoczył z pieroga, mając już kaloryfer, bo inaczej upuściłby go jak spizgany Rafiki. A Dilios opowiada w tle, jak musiał później walczyć ze swoim skoksowanym starym, gdy matka patrzyła. Co za starożytna patologia. Słuchając, że jako Spartanin nie może się nigdy poddać, a śmierć na polu bitwy to największa chwała. I w wieku siedmiu lat, jak każdy obsraniec, został zabrany od matki, żeby napierdalać inne dzieciaki po mordzie w przerywnikach filmowych z gier i zbierać oklep na plery. To go nauczy, żeby się nie garbić przy siedzeniu na papirusie. Po czym przyszedł czas na pojedynek z Wolverinem, którego przechytrzył, zwabiając do ciasnego przesmyku i gdy się zaklinował, nabił go na dzidę. Ciesz się, sierściuchu, że to nie pornos, bo już by cię zaszedł od tyłu i wyrł. Po czym wrócił do Sparty już jako mężczyzna i król, a Dildos ostrzega, że teraz zwabił inną bestię w postaci armii Xerxesa, którego sam osobiście wkurwił, ale zacznijmy od początku, powoli. Nie aż tak powoli! Z prędkością pół konia na sekundę do Sparty zajeżdżają emisariusze Kseroklatesa, machając na wejściu głowami pokonanych królów i gazując szkapę do odciny. Pałuj go tak dalej, to zaraz się zesra. I gdy Leonidas rzuca swoim synem o ziemię jak szmatą, przychodzi jego żona przekazać, że kurier czeka. A potem kuta podchodzi do tego perskiego szpanera i pyta, jaką ma wiadomość. Przyjechałeś po błoto? Po czym opowiada Jezusowi, jaki to Kseroksis jest zajebisty i ma armię tak wielką, że ziemia się pod nią trzęsie i wypija całe rzeki. Bez popity. A jedyne czego chce, to kawałek ziemi i z pół litra wody jako symbol posłuszeństwa, ale Leoś, wiedząc, że chłopcolubni Ateńczycy już odmówili, nie chce nadszarpnąć swojej reputacji macho, na co żołędziogłowy ostrzega, żeby dobierał kolejne słowa uważnie, bo mogą być jego ostatnie jako króla. Ty się lepiej martw o swoje słowa, Rodman. Na co odwraca się, podziwiając pikselowe pola i utytłanych wieśniaków, czując wiatr w sandaczach. Po czym wyciąga kosy i wymienia listę naruszeń regulaminu, jak grożenie śmiercią i niewolnictwem jego ludowi, czy nieskomplementowanie jego sylwetki. Tak się po prostu nie robi. Po czym patrzy na mamę, czy może, i gdy potakuje główką, przypomina mu, gdzie toczy się akcja i na kur... sandała.
This is Sparta!
Wszystko fajnie, szkoda tylko, że teraz wszyscy umrzecie z pragnienia przez trupy w studni. Później Leon Sandałowiec wskakuje w coś wygodniejszego i rusza na wspinaczkę do loży pasztetów po błogosławieństwo przed wyruszeniem na wojnę. A że to kapłani, rzuca im najpierw worek złota, po czym rozrysowuje swój plan lekcji, tłumacząc, że bez trudu pokonają armię kserokopiarki, bo mają takie małe siusiaki. Ale brzydkie i tak upierają się, że muszą zapytać wyrocznie, bo zawsze jest czas na fajne wentyle. Odpalają dymiarkę, wybudzając ją z uśpienia i gibie się na wszystkie strony, starając się nie utopić, gdy tamci zachowują powagę, udając, że wcale nie pojawił się pan Drągal, aż w końcu pada na glebę i jeden z oblechów oblizuje ją swoim paskudnym jęzorem. Fuj, a jeśli wcześniej kot na nią nasikał? I wyszeptuje mu, że Sparta i cała Grecja upadną, a w święto Karnei nie powinni ruszać na wojnę. Jednak gdy grecki Superman schodzi na dół, okazuje się, że knury zostały przekupione za negatywną opinię przez kotleta Kseromenesa. Co jest? Przecież odblokowałem już tę postać. Po wietrzeniu na biału Leodupas wraca do łóżka do królowej Gorgo. Gorgo? Ciekawe, jak wygląda jej fatality. Która sugeruje mu, żeby olał przepowiednie tamtej lafiryndy i postąpił jak wolny człowiek, po czym przechodzą do bolcingu. Dziwne. Myślałem, że ona lubi tylko z braćmi. A kolejnego dnia każe zwołać trzystu dzików, których przedstawia siwym zgredom nie jako armię, a jego trzystu kumpli z pakerni, z którymi idzie przejść się na spacer do gorących wrót. I nie bierzecie żadnej kobiety? Hmm. Gdy ruszają żytnią autostradą, królowa daje królowi korale koloru brązowego i każe wrócić z tarczą lub na tarczy. Po czym odchodzi w swojej sukience razem z resztą, gdy zza krzaka podgląda ich brzydka koleżanka. Na tę imprezę też nie zaprosiły. To szmaty. Jadą przed siebie na dwa flety, spotykając Arkadyjczyków, których prezes jest zmartwiony, że Leonidas przyprowadził tak mało wojowników. Na co on wypytuje, czym zajmują się jego żołnierze i okazuje się, że większość została wyciągnięta prosto z etatu, po czym pyta swoich, czym oni się zajmują. Aha, czyli bezrobotne łajzy. Znajdują po drodze zniszczone miasto i jego drzewo genealogiczne, które Persowie potraktowali trochę zbyt dosłownie, po czym docierają do gorących wrót i wyłażą na plac widokowy, skąd widać, jak statki tamtych psich synów toną w czasie sztormu, podczas gdy oni pląsają ze szczęścia i dumnie prężą wentyle, ale król jako jedyny zachowuje spokój. Ciekawe dlaczego. Mimo utraty kilkuset statków i tak dociera ogromna liczba nowych pikseli, a kolejnego dnia jakiś Alfons jedzie do nich swoim cyrkiem, mijając po drodze kolegów przerobionych na szaszłyki, a przy murze zastaje chłopaków. A co wy tu robicie w samych majtasach? I gdy gruby wąsu cwaniakuje, że ich mur nie robi na nim wrażenia, zauważa nagle, że do zaprawy dodali kilka znajomych trupków i wściekły bierze już zamach batem.
No uważaj, kur... tym sznurkiem. Ale Stelaż robi skok tygrysa i odcina mu łapę, każąc przekazać kserokopiarce, że ma do czynienia z wolnymi człowiekami, a nie z niewolnikami. Na co pyskuje, że uderzy w nich tysiąc perskich dywanów, a ich strzały przyćmią słońce. Więc Magneto odpowiada, że w takim razie będą walczyć w cieniu. Co wy tam robiliście w samych gaciach? Gdy kapitan zapewnia Jezusa Spartakusa, że tak jak planują, mur zagoni wszystkie dywany do wąskiego przesmyku, a na wzgórzach nie ma żadnej drogi, którą mogliby zajść ich od tyłu. No chyba, że ładnie by poprosili. Z cieni wychodzi nagle wojowniczy żółw ninja, który od początku ich śledził. I wymądrza się, że jest jeszcze stara kozia ścieżka, którą Persile mogliby ich otoczyć i chętnie ich zdradzi. To znaczy chętnie im zdradzi, gdzie ona jest. Po czym dodaje łzawe backstory, że jego starzy uciekli ze Sparty, żeby spizgany Rafiki go nie upuścił, a teraz chce walczyć i oczyścić imię ojca, nabijając Persilów o tak.
A fine thrust.
Czyli jednak podoba ci się takie pchanie, ale okazuje się, że za nisko podnosi tarczę i zepsułby falangę, więc każe mu wypierdać do internetu i zostawiać złośliwe komentarze, przez co wpada w szał, odgrażając się. I tak powstali twitterowi aktywiści, po czym nagle ich sandały zaczynają drżeć, bo nadchodzi już armia straganu z biżuterią, więc ustawiają swojego falusa w ciasnym przesmyku, a gdy dywan naczelny każe im złożyć broń, zdejmują go włócznią. Chyba ktoś tu nie czytał scenariusza. Gdy już na nich pędzą, Leonidas rzuca do swoich chłopaków motto Z U S-u.
Give them nothing, but take from them everything!
I po przyjęciu na suty pierwszej fali zaczynają ich po kolei nadziewać, a on prezentuje swój układ w przerywanym slow motion, robiąc wszystkie niezbędne fikołki, salta i szpagaty. A pozostałych patałachów spychają z klifu i wszyscy w pizd lecą na mordy, ale niebo nagle pokrywają tysiące strzał, przyćmiewając słońce. Ej, gdzieś to już słyszałem. Więc przykucają tylko do siku schowani za tarczami i jeden zaczyna cieszyć dupę, że faktycznie walczą w cieniu. <laughs> Ktoś mi wytłumaczy, dlaczego to jest śmieszne? Gdy strzały przestają padać, odcinają ich nadmiar z tarcz i ustawiają się do bilarda, gdy nadjeżdżają kolejne piksele, które dziubią swoimi patykami, tworząc latające dywany. Po czym do Jezusa skromnym pawilonem przyjeżdża najbogatszy cygan w taborze pogadać w cztery suty, próbując przekupić go władzą i pieniędzmi w zamian za uklęknięcie przed nim. Co w ogóle nie brzmi obleśnie z tego pozłacanego ryja, ale odpowiada mu, że od tego katowania jego przydupasów od samego rana kolana napierdalają go bardziej niż Christophera Nolana. Nadal się rymuje, więc w złości zapowiada, że wymarze całą pamięć o Sparcie, a samo wspomnienie o niej będzie karane śmiercią. A Leoś na spokojnie odpowiada, że świat dowie się o garstce sutów, które stawiły się wielkiemu sutowi, który będzie jeszcze krwawić. Te groźby zmierzają w coraz dziwniejszym kierunku. Prowokacja się udaje i po ułożeniu perskiego muru z trupków tamta pseudoboska łajza od razu nasyła swój najlepszy oddział.
Nieśmiertelnych, których nazwa okazuje się tylko tanim chwytem marketingowym, więc odpinają króla Sebastianów i Dildos w ostatniej chwili ratuje swojego księcia przed toporkiem, po czym odlatuje od buta z sandała, chociaż jego pewnie zostały, a po kolejnych niezbędnych piruetach L D S go lekko dziurawi, obrywając samemu ostrzem po oczku i tracąc kask, ale w końcu wrzenia mu scyzoryk w oczodoł i odcina łeb przy samej dupie, po czym zwołuje arków na ochłapy, gdy sklep z biżuterią dostaje białej gorączki od kolejnej porażki. Jak tak dalej pójdzie, niedługo będziesz musiał zastawić się w lombardzie. Później pozostałe waleczne suty ruszają kopać dupy tym samym statystom, ale w różnych ubraniach i z różnym uzbrojeniem, które tak samo gówno daje, a nawet spychając słonie w składzie porcelany i ubijając nosorożca. Nie kojarzę tego fragmentu z lekcji historii. Podczas gdy pół Bóg, pół wieszak dostaje sraczki i przy użyciu starożytnego przecinaka skraca swoich podwładnych. Ale w czasie jednej z bitw syn kapitana też zostaje ścięty jak słonecznik i w szale rozkierwia ostatnią porcję statystów, becząc nad nim. Dobra, tam zrobisz sobie nowego, gdy wrócisz do Sparty. Donatello wbija tymczasem na jakiś kur... gdzie nie mogło zabraknąć grającej kozy i gdy gibią się wokół niego szlaufy, usta Kserokopisa oferują mu pieniądze, a nawet stosunek seksualny z kobietą w zamian za pokazanie ścieżki pozwalającej wziąć Spartan od tyłu. Wow, stawka jest wyższa niż schody, z których zepchnąłem ciotkę. Na co przystojniak się zgadza, ale chce jeszcze jednego – munduru. Oj, nie wiem, czy mają fason na żółwie. Pada przed nim na mordę, uznając jako swojego boga, dzięki czemu imię ojca będzie teraz czyste jak dupa dupodajki, a do Spartaczy przyjeżdża dowódca arków, informując, że mają przeje***ne, bo tamci już ich otaczają, po czym razem z resztą arków ucieka. Pewnie, wracajcie na swoje ciepłe posadki na etacie, tchórze. Leonidas zabiera Cyklopa na rozmowę w trzy oczy, każąc mu wracać do Sparty i opowiedzieć, co tu się odjebało. Bo ktoś musi być narratorem, po czym wręcza mu jeszcze korale do przekazania królikowej i zapowiada reszcie, że dziś stołują się w piekle.
But tonight, we dine in hell!
No i fajnie, ja też lubię czasem McDonalda opier. Przez cały ten czas Goro kombinuje z Siwym, żeby przekonać Radę Starszych do wysłania całej armii, a że potrzebuje wsparcia zdradliwego Terona. Popuszcza mu najpierw pierzyny, ale gdy przemawia na forum, oskarża ją o cudzołóstwo, więc wbija mu w śledzione pożyczoną kosę i wypadają z niego perskie dolary, przez co uznają go za zdrajcę. Ale czy ma to jakikolwiek wpływ na cokolwiek? Nie. Baby. Królida stoi już obok swojego żółwia, otoczony ze wszystkich stron, gdy wysłannik Belzebuba proponuje mu zachowanie swoich ziem i bycie władcą całej Grecji, na co zrzuca kask i tarczę, życząc bratu Golluma, aby żył wiecznie, a po upuszczeniu dzidy klęka. <gasps> Będziesz się teraz modlił? Ale potem przypomina sobie Goro na łunce i drze ryja do stelaża, który wyskakuje ze skorupy i przebija generała. Po czym Leoś rzuca włócznią w policzek tamtej mędy, ale Spartacio po kolei giną od strzał, mieczy i włóczni.
O, widzę, że komuś się to podoba. Po czym dziękują sobie nawzajem za miłą współpracę na planie i Leonidas po raz ostatni wstaje, wyznając miłość swojej ukochanej. Ale wiesz, że za twoimi plecami dała dupę jakiemuś kolesiowi? Po czym spada na nich deszcz strzała po oddaniu breloczka królowej. Rok później Cyklop opowiada o ich męstwie i poświęceniu za wolność Greków, podniecając żołnierzy przed bitwą pod Platejami. Szkoda, że nie pojawiliście się rok temu, łajzy. W tym odcinku wystąpili Dildos jako Dilios, Żołędziogłowy jako perski szpaner, Magneto jako Stelios, Król Sebastianów jako Shrek z horroru, Donatello jako Efialtes, Stragan z biżuterią jako Xerxes oraz Leon Sandałowiec jako Król Leonidas. Szyderczych imion czterdzieści osiem. Szyderczy tytuł sześćset sutów. A moja prawdziwa ocena to siedem na dziesięć. Zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych skrótów i do zobaczenia!